Widzowie, syrena wyje. A ja biegnę i będziemy czekać oczywiście. Żadnego wyjazdu nie przegapię. Uch. Dobra. Doszłem na legendarne miejsce. I tu czekamy. Zrobię cięcie, jak będą jechać, to wtedy nagram. Oho, jadą. Tylko czemu bez sygnałów? Czemu bez sygnałów? Nie wiem. Czekaj, pomacham im. Odmachali! <laughs> Jadą! Tylko ciekawe, gdzie oni jadą. Może jakieś osa albo coś? No i pojechali! Sam jestem w Kraczkowej. Więc wiem, ale pojechali. To nie jechała Kraczkowa, ale ja jestem w Kraczkowej straży. No więc no nagrane. Osiem.